No witajcie moi drodzy, z tej strony Sebastian. Przepraszam, że tak troszkę ostatnio milczę, ale musiałem odwołać wyjazd do Stanów oraz wyjazd do Singapuru, dlatego że mam ważne sprawy osobiste do załatwienia tutaj na Śląsku. Tak, <laughs> ja jestem teraz na Śląsku, jak widać. Okazuje się, że Śląsk to nie tylko kominy, nie tylko kopalnie, ale można też znaleźć trochę przyrody. No i moi rodzice właśnie mieszkają w miejscu, gdzie tej przyrody jest trochę. Może dzisiaj po południu, ewentualnie jutro powinno się troszkę u mnie zluzować i wtedy postanowiłem, że nie wiem, czy wam o tym mówiłem, czy nie, ale będę starał się nagrywać pomiędzy każdym vlogiem. Postaram się nagrać taki odcinek, w którym będę odpowiadał, czy tam będę komentował najwyżej oceniane komentarze. Dlatego, że jedyny sposób komunikacji ze mną to są tak naprawdę komentarze, które zostawiacie. Tylko że rzadko na nie odpisuję. Nie jestem w stanie odpisać na wszystkie, ale przynajmniej skomentuję je w filmiku, tak? Tylko te, powiedzmy, nie wiem, 3, 4, 5 najwyżej ocenianych. Pospaceruję sobie jeszcze chwilę i wracam do domu. Musiałem zwyczajnie zaczerpnąć troszkę świeżego powietrza. Dobra, nic, trzymajcie się i pozdrowienia ze Śląska. <laughs> Trochę inne pozdrowienia ze Śląska niż te, które krążą czasami na internecie. <laughs> Dobra, na razie, bywajcie w zdrowiu, hej.